Najnowsze badania amerykańskich naukowców dowodzą, że co trzeci grill Webera jest tak dobry jak poprzednie dwa. I dziś koło mnie właśnie taki model się znajduje. Jest to model Spirit EP-435. Chciałbym Wam powiedzieć dziś kilka słów więcej o tym modelu. Zapraszam do oglądania. Grill, o którym dziś będę opowiadał, to czteropalnikowa bestia, która w Waszym ogródku potrafi ugrillować karkówę, kiełbachę, zrobić sos, naprawdę pełen zestaw. Cztery palniki główne, tak jak wspomniałem, palnik boczny, pomocniczy, na którym położymy patelnię, garnek. Także jest to fajne rozwiązanie, które na pewno nie jednemu się przyda. Grill jest w bardzo wysokiej jakości, jest zrobiony z odlewu aluminiowego, zarówno jeśli chodzi o palenisko, jak i boki pokrywy. Więc jest to materiał odporny na wysokie temperatury, korozję, przepalenia, tam się nic nie rozejdzie, będzie służyć przez bardzo długie lata. Skoro o jakości mowa, boki pokrywy, które są właśnie z odlewu, łączone są dwoma płatami stali, dzięki czemu będziemy mieć bardzo dobre uszczelnienie grilla. Ten front jest wykończony emalią porcelanową, też fajnym materiałem, odpornym na zarysowania. Nawet możemy wziąć stalową szczotę, przejechać po tym, tu się nic nie stanie. Cały ten grill w ogóle oparty jest na szafce. Szafka jest otwierana od frontu. Pyk, prawda? W środku zmieścimy butlę 11-kilogramową, do takiej też jest podłączenie. I tutaj też znajduje się cały system ociekowy, o którym powiem, jak będziemy już w środku grilla, będziemy mówić o palnikach i tak dalej. Cała konstrukcja oparta jest na czterech kółkach i możemy je sobie fajnie zblokować, żeby grill nam nigdzie nie odjeżdżał. Prawa półka to blat roboczy z takim wyciąganym środkiem. Tutaj możemy sobie zamontować akcesoria Weber Works, fajne, funkcjonalne rozwiązanie. Tutaj też mamy termometr cyfrowy, który pokazuje nam temperaturę w środku naszego grilla. Podejdźcie i zobaczcie, jak wygląda to w środku. Do otworzenia pokrywy mamy fajny uchwyt. Tu widzicie to właśnie ten drugi płat stali i ruszty, które są w tym grillu. Górny, prawda, jest to ruszt do odkładania potraw. Fajny, prosty, jest ze stali, więc łatwy do wyczyszczenia, łatwy do demontażu, gdybyśmy potrzebowali coś, nie wiem, dużego tu wsadzić, prawda? Pod tym rusztem możecie zobaczyć iglicę od termometru, właśnie tego w półce bocznej, ale główną atrakcją jest oczywiście ruszt żeliwny, który nam świetnie będzie wypiekał potrawy. Fajnie zwrócić też uwagę na to, że jest to ruszt z systemem gbs, czyli Gourmet Barbecue System. Jest to fajne rozwiązanie, które urozmaica grillowanie. Wsadzicie tu patelnię żeliwną, kociołek, woka. Jest naprawdę, ja polecam. Pod rusztem mamy zestaw czterech szyn aromatyzujących, które będą odpowiadać za smak naszych potraw. One również osłaniają palniki, prawda? I tych palników również mamy 4 sztuki. Zwróćcie uwagę na panel frontowy. Dwa z lewej strony to są klasyczne palniki, prawda? W ogóle wszystkie są odpalane piezoelektrycznie. Iskra idzie przy przekręceniu palnika i mamy później fajny zasięg mocy.
Natomiast te dwa, widzicie tak czerwonym dodatkowo kolorem wyróżnione, po odpaleniu, tutaj oczywiście schodzimy do minimum, ale jak przekręcimy go jeszcze trochę, on dostaje więcej mocy i dzięki temu mamy strefę wyższych temperatur. Świetną przy na przykład wypiekaniu steków. Po wyjęciu aromatyzerów możecie zobaczyć w pełni odlew, z którego właśnie jest zrobiony piekarnik, oraz palniki. Na samym dole natomiast jest system ociekowy. Cała ta misa ociekowa jest dostępna od tyłu, natomiast tacka, która jest pod nią, która zbiera tłuszcze, jest dostępna właśnie od szafki, od frontu grilla. To, jak widzicie, jest naprawdę pokaźnych rozmiarów, więc wszystkie jakieś pozostałości z grillowania, które spadną Wam na przykład pod ruszt, łatwo tutaj się fajnie zbiorą i będzie to proste do wyczyszczenia. Fajnym patentem w misce ociekowej jest to, że możemy sobie tutaj po prostu dobrać takie wypraski aluminiowe, które jeszcze bardziej ułatwiają czyszczenie. Słuchajcie, ja o grillach mogę gadać godzinami, tym bardziej o tak fajnej serii jak właśnie Spirity, więc najlepiej będzie, jak wpadniecie do nas do salonu, napijemy się razem kawy, przejdziemy przez te modele i dobierzemy odpowiedniego grilla dla Was. Jeśli natomiast nie macie możliwości podjechać, jest daleko, bo wiem, że mamy widownię z całej Polski, nie ma sprawy, jest nasz czat na naszej stronie, jest telefon, więc zadzwońcie, napiszcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Ja już Wam dziękuję, mam nadzieję, że rozjaśniłem trochę sprawę tego modelu i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć! Dobra, dawaj. <clears throat> Domino nie będzie przechodził, no to spróbujmy dalej. Powiem, o, podejdź.